Witajcie. W tym filmie rozważamy zadania, jakie pojawiły się na egzaminie ósmoklasisty z matematyki. Egzamin ten odbył się w terminie dodatkowym trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zaczynajmy. Zadanie pierwsze. Na diagramie przedstawiono liczbę butelek z wodą dostarczonych do sklepu osiedlowego oraz liczbę butelek z wodą sprzedanych w tym sklepie przez trzy kolejne dni: poniedziałek, wtorek i środę. Mamy diagram. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli zdanie jest fałszywe. Przez trzy dni w sklepie osiedlowym sprzedano łącznie sto dziewięćdziesiąt butelek z wodą. Prawda czy fałsz? Twierdzenie drugie. Liczba butelek z wodą sprzedanych w poniedziałek stanowi trzy czwarte liczby butelek z wodą dostarczonych w tym dniu. Prawda czy fałsz? No dobrze, mamy tutaj diagram. Zobaczmy, jakie wielkości on nam opisuje. Tak? Oś pionowa mówi nam o liczbie butelek. Tak? Oś pozioma mówi nam o tym, o poszczególnych dniach tygodniach, poniedziałek, wtorek, środa. A kolory tych słupków mówią nam, z czym mam do czynienia, czy z dostawą tej wody do sklepu w poszczególny dzień, czy ze sprzedażą tej wody w tym sklepie, tak? Dobrze. Mamy tutaj też takie pomocnicze linie poziome. Warto sobie podpisać te słupki, żeby wiedzieć, ile wody sprzedano, a ile dostarczono w każdym poszczególnym dniu. Mamy poniedziałek, jasno-zielony słupek, to jest dostawa. Czyli wiem, że w poniedziałek dostarczono do tego sklepu sześćdziesiąt butelek wody, a z kolei sprzedano, jesteśmy tutaj w połowie między czterdzieści a pięćdziesiąt, czterdzieści pięć butelek. Dostarczono w poniedziałek sześćdziesiąt, sprzedano czterdzieści pięć. Teraz wtorek, widzimy, że ta liczba dostarczonych butelek się zwiększyła do stu. Sprzedaż też była wysoka, osiemdziesiąt pięć butelek. Środa, dostawa osiemdziesiąt sztuk butelek, sprzedaż w środę sześćdziesiąt butelek. Dobrze, warto gdzieś tam zawsze sobie na początku to napisać. No i teraz analizujemy te zdania. Przez trzy dni w sklepie osiedlowym sprzedano łącznie sto dziewięćdziesiąt butelek z wodą. Dobrze, czyli jakie słupki nas interesują? Sprzedaż nas interesuje, tak? Sprzedano łącznie przez te trzy dni. Czyli będziemy sumować liczbę butelek wody z każdego słupka, który jest ciemnozielony. Czyli to nas interesuje, dodać to, dodać to. I zweryfikujemy, czy otrzymano sto dziewięćdziesiąt butelek wody, czy nie. czterdzieści pięć, dodać osiemdziesiąt pięć, dodać sześćdziesiąt. Najpierw dodamy te dwie liczby. To będzie sto trzydzieści, dodać sześćdziesiąt.
sto dziewięćdziesiąt butelek. Tak? Czyli z dodawania tych, tych liczby sprzedanych butelek otrzymaliśmy liczbę sto dziewięćdziesiąt, co oznacza, że to stwierdzenie jest prawdziwe. Dobrze, i mamy drugie stwierdzenie w tym zdaniu. Liczba butelek z wodą sprzedanych w poniedziałek stanowi trzy czwarte liczby butelek z wodą dostarczonych w tym dniu. No właśnie, które słupki nas będą interesowały, która część diagramu? Wyłącznie w poniedziałek, tak? Liczba butelek z wody sprzedanych w poniedziałek, jakieś porównanie do czegoś dostarczonych w tym dniu. Czyli tutaj tylko do poniedziałku się odnosimy. Liczba butelek wodą sprzedanych, czyli ta sześćdziesiątka, pytanie, czy sześćdziesiątka stanowi trzy czwarte, przepraszam, czterdzieści pięć, tak? Musimy się cofnąć, to jest pierwszy. Liczba butelek z wodą sprzedanych w poniedziałek, czyli czy czterdzieści pięć, ta wielkość, stanowi trzy czwarte tej wielkości. No to policzmy trzy czwarte z liczby sześćdziesiąt i zobaczymy, czy wpadniemy w liczbę czterdzieści pięć, bo jeżeli tak, to stwierdzenie będzie prawdziwe. trzy czwarte razy sześćdziesiąt. trzy czwarte razy sześćdziesiąt pierwszych. Taka ucieczka, żeby było łatwiej, do ułamka sześćdziesiąt pierwszych, żeby łatwiej nam sobie coś skrócić. Liczba cztery się skraca przez cztery, liczba sześćdziesiąt się skraca przez cztery, otrzymamy piętnaście, czyli mamy czterdzieści pięć. Czyli wiemy, że trzy czwarte z liczby sześćdziesiąt to jest czterdzieści pięć, czyli trzy czwarte z liczby zakupionych, dostarczonych butelek wody to jest czterdzieści pięć butelek wody i to się zgadza z tym, co było sprzedane. Czyli drugie stwierdzenie też jest prawdziwe. I po zadanku.